Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Przepraszam Was bardzo. Dzisiaj powinien być filmik z wymiany rozrządu w naszym Passarati, ale niestety byłem zmuszony trochę zmienić plany z tego powodu, że będąc na wyjeździe, w trakcie jazdy w pewnym momencie usłyszałem dźwięk podobny do włączenia na maksa wentylatora nawiewu na szybę. Zapaliła się sprężynka i samochód przeszedł w tryb awaryjny. Co się stało? Pękł przewód magistrali do ładowania gumowy, który mamy przy sprężarce, a więc powietrze, które turbinka nam pompowała do układu, wylatywało nam na zewnątrz, co objawiało się właśnie tym, że w podszybiu przy wciśnięciu pedału przyspieszenia było słychać szum w podszybiu, a że turbinkę mamy akurat z tyłu silnika, no to ewidentnie zacząłem tam szukać problemu i znalazłem. Także dzisiaj wymienimy taki wężyk, który tam się znajduje. Zapraszam Was do tego filmiku. Filmik nie powinien być długi, ponieważ częściowo musiałem załatwić problem inaczej. Pokażę Wam, no bo musiałem dojechać oraz jeden dzień musiałem poczekać na część, a auto potrzebuję, więc troszkę go podkleiłem. Tym samym pewny proces demontażu już przeszedłem, więc Wam pokażę tylko co i jak troszkę pokrótce, ale mam nadzieję, że Wam pomoże i będzie przydatny. Lecimy z tematem. Będziemy wymienić wężyk, który znajduje się tam. Także trzeba będzie wyciągnąć puchę filtra, ten cały przewód i wtedy wizualnie będziemy już mieli dostęp do tego wężyka. Da się jedną ręką podejść, niestety, żeby go stamtąd zdemontować. Dobra, zabiegam trochę za daleko. Także tak, trzeba wymontować to i dalej Wam pokażę co i jak. Zdemontowałem, jak sami widzicie, tu nic nie ma. I to jest nasz wężyk, a to jest moja prowizoryczna naprawa tego wężyka, choć nie jest zbyt skuteczna. Dalej trzeba by było poluzować tą rurę. Tutaj jest jedno mocowanie tutaj. Jak widzicie, u mnie jest ułamane. Tak, ja zepsułem. W warunkach polowych nie dało się inaczej niestety to zrobić, bo Ten wężyk nie jest fabrycznie mocowany na tego typu mocowanie. Jak go wyciągnę, to Wam pokażę, jak jest mocowany do tej rury. I żeby to mocowanie zdjąć, to trzeba całą tą rurę wyciągnąć tutaj, bo inaczej jedną ręką nie dacie rady, a większego dojścia tutaj nie ma. A więc musiałem odkręcić go tu, tutaj, tutaj i tam na dole. Wypiąć ten dolny wąż, tamten, i całą tą plastikową tą rurę przeciągnąć tak, żeby mi tutaj wyszła. Teraz w tym momencie już nie będę musiał aż tak bardzo tego robić. Natomiast jeśli będziecie wymieniać po raz pierwszy i ta rura nigdy nie była ruszona, to niestety będziecie musieli przejść całą tą drogę, gdyż ponieważ mocowanie, które zastosował producent, nie jest łatwe do rozłączenia. <clears throat> Dobrze, ja sobie jeszcze odkręcę tutaj. To jest tork 30, tak żeby ta rura miała trochę luzu, można by było ją odsunąć, no bo musimy teraz, muszę odkręcić tą klabrę, tu rozpiąć szybko złącze, no i ten wężyk zdemontować. Mamy wymontowany tę część układu do ładowania, ten wąż, przewód, rurę, jak zwał, tak zwał. Tak jak mówiłem, odkręciłem tutaj, tak żeby ta rura miała tutaj luz. Odpiąłem tu szybko złącze, wyciągnąłem, a później ściągnąłem z tego plastiku. Tak się prezentuje ten nasz element. To jest nowy. W miarę chyba pasuje, troszkę większy jest. Nic strasznego. Zaraz Wam rozetnę i pokażę, gdzie jest problem oraz jakie mocowanie, jakiego typu mocowanie jest tu w tym miejscu na tej rurze. Żeby go zdjąć, zobaczcie, jak musiałem ją tu poharatać, bo inaczej się nie dało, a musiałem to zrobić w warunkach polowych. Dobra, zaraz rozcinam i Wam pokazuję. A więc tak, tego typu zapięcie tam jest. Jak sami widzicie, nie ma tutaj możliwości go złapać jak na tych zwykłych szybkozłączach przewodów. Można powiedzieć, że jest takie. To jest naprawdę mocna, sprężynująca stal.
Musiałem nieźle się nakombinować, żeby to rozpiąć z tej strony. Nie wiem po co, a to jest nasz problem. Tak o, pękł nam ten wąż ze starości i tędy powietrze nam ulatywało w atmosferę. To już ja teraz przyciąłem nożykiem, także tutaj był problem. A to ja przyciąłem. A tutaj był problem. A to ja. Dobra. Wrzucamy nowy wąż. Wziąłem z SKF-a. Powinien posłużyć. Myślę, że spokojnie z dychę lat. Jest też zbrojony, więc jeśli teraz nam spasuje tutaj, to będzie grało i huczało. Wężyk jest na miejscu. Wszystko pięknie, ładnie podeszło. Może ciut odstaje dalej tutaj rura, ale to akurat nie problem, ona się nie majta. Dobrze jest zamocowana, także powinno być wszystko w porządku. Możemy składać z powrotem. Jeszcze ja Wam powiem, że jeszcze jednym problemem, z którym możecie się spotkać, spotkacie się pewnie, jeśli będziecie chcieli, tak jak ja, zrobić to na poczekaniu, to temperatura, bo zazwyczaj staje. Ja tu robię, a co my mamy? 62 stopnie, 57 to już pod koniec roboty oczywiście. No ale na początku to nie było tutaj za kolorowo, także musicie dać mu troszkę, żeby ostygł. Dobra, składamy wszystko z powrotem do kupy. Kochani widzowie, autko mam złożone, także jadę teraz testować, ale myślę, że wszystko powinno być dobrze. Dziury w wężu nie ma, więc skąd może być problem? Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, komuś będzie przydatny. No a ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Dawajcie znać w komentarzu, co sądzicie. No i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się do następnego. Cześć.